Siemanko, z tej strony Kizia Misia, a dzisiaj sobie gramy w test wzroku. Ja ogólnie nie noszę okularów. Okej. Ale zauważyłam to, że już grałam tam trochę grę i mam na 13 poziomie. Tak? Więc możecie sobie zobaczyć uferki dalej. Więc uferka też tam pokażę. Nie, że <laughs> oglądałam uferki, ale już to nie zapomniałam, jak to się gra. Więc dobra. Który to ten? Dla mnie to jest ten. Okej. Niebieski. Ten to ten. Jest, jest. Tu to totalnie ten na pewno nie, bo ten jest za jasny, a ten jest idealny. Jest. <gasps> Aha, ci pierwszy, super. Super. Ślepa nietoperz. I czemu jestem ślepa nietoperz? A mi przeszło. A nie, to przed chwilą byłam. Po prostu to jest. To było. Dobra. Dla was zacznę od. A jak to tobie? Aha, no tak, tutaj. Dla was zacznę od początku. O mój Boże, nie chcę się. Okej. No, nie jestem aż taka ślepa, że. Dobra, teraz wszystko muszę zrobić od nowa. Dobra, nie jestem aż taka ślepa, żeby to zrobić. Na pewno nie. Ale z czego ja mówię, że jestem ślepa? Bo jestem ślepa. Aha, zamknęło się. Ale nie jestem aż tak, żeby tego nie widzieć. Ale no. Jak nie będę montować, to dlatego, że nie będzie mi się chciało. Jak nie będę montować, <laughs> takie wać, wać, mać, mać. Jezu, co ja kliknęłam? Co ja kliknęłam? Moi widzowie, co ja kliknęłam? To kliknęłam, tak? Aha, to to. C, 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 C. C, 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 C. C, C, C. To ten. I a no jak? Jak ja to... Jak ja mogę... Jest... Mimo że jestem zapominalska, to jesteś ślepa. To to było. To to. Ale jak? To jest to samo. O, dużo lepiej tam. To jest to samo. Jest dosłownie to samo. Aha, gdzie ja idę? To jest dosłownie to samo. Aha. To. Nie chcę. Ten? No jak nie? To jest przecież ten sam odcień. Serio jestem ślepa. Jezus Marian, co wy robicie? To ten? To ten? No, to jaki?
Big Medium, wow. No co to ten? No też nie. To jaki? Wszystko. Jednego nie próbowałam. Trzeciego nie próbowałam. Ej, dawajcie też trzeci. Nie no. Jestem jakaś dziwna. Ten. Jak nie? Przecież to jest... Jezu, to... Znowu zrobię to samo. To... Jezu, czemu tego nie kliknęłam? To... No, jest. Trzecie. I tutaj. Ten. Pierwsze. Jest! Jest, jest! Nie! Przecież taki... O Jezu. Ja wiem. To jest taki brzydki odcień. O mój Boże. Jedna odpowiedź. Tak. To są te same. Zobaczcie. Te same. Po prostu to się wydaje taka iluzja optyczna to jest. Okej. Które z tych jaj jest... Aha, dobra. To mi się wydaje, że to jest. Jestem na przykład ślepa. Okej. Ja jestem na dole. P, E, C, F. Nie, to R. R. O nie, to jednak F. P, E, C, a nie, R. R, co? T, M. A jeszcze raz, jeszcze raz, bo jestem ślepa. P, E, C, F, D? No tak, to jestem ślepa. Okej. Kliknij w miejsce różnicy się od reszty. O, proszę, dobra, to jest dziwnie w ogóle ten. To. Przykładowy obraz, kliknij w obraz. No, przecież to jest! Tak, jestem ślepa. Czego ja tutaj nie patrzę? Jestem ślepa. Kolor inny. Kolor! Aha, no to tak, tu mam kliknąć. Kolor inny. No. Kliknij w logo, które twoim zdaniem jest inne. No. Jezu, umiem czytać spokojnie, ale no. Umiem czytać <laughs> spokojnie, to co ja powiedziałam. Umiem czytać, ale no.
Tutaj. Totalnie to. Szło powiększające. <gasps> To nie. Aha, super. Free. Tree. <laughs> Free, Jezus, coś moje. Tree, czyli drzewo po polsku. Jezu, co ja napisałam? Tree.
Ja nie chcę się montować, więc zostawimy tak. Jak nie będzie nic zmontowane, to przepraszam bardzo.
Okej. Jezu, dzików, tak. Ile Roblox? NPC. <laughs> Jest tam. Okej. Czekajcie. Raz. Czystsza wizja. Oh, yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 14, ja tak policzyłam. 14? Yeah! Nie wiem, czy tu się tutaj ten przejdziemy do końca, ale to jest zielony, green. Tutaj też trzeba po angielsku pisać. Więc się na green. Proszę bardzo. Który... Dopasuj swój... Aha, dobra. Ten. O mój Boże, jak ja wyglądam. Jezus Marian, ten. Yeah. Dobra. Skin, no nieładny. Dla mnie to jest dziwne. Dla mnie to... Nie, to na pewno nie ten. <laughs> Ten też, ten też, ten bardziej dziwny. Ten. Okej. O, mój ulubiony kolorek. To jest super. Uwielbiam to. Ten. Tak, to się pasuje. Nie. Nie ten. Ten? Tak, ten. Okej. To, ten. Yeah. Okej. Kliknij symbol, który twoim zdaniem jest inny. No. Ja, jak tutaj? Tu, tu, tu. Co to za B? <laughs> Się tam czytam? I tutaj patrzę, co to za B? I no. <laughs> Co to? Aha, dobra, rozumiem. Znam to. Dobra. Tu, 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 tu idziemy. Nie, spadam. Dobra, trzeba to zrobić fajniejszym sposobem. Najłatwiejszy to jest ten. Dobra. To jest. Tu, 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 okej. Tu, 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 tutaj. To. Tutaj. Okej. I tutaj. Jej! No czemu? Aha, kliknąć. Mam, mama. Przejdź przez drzwi. Czarny.
Przez drzwi. Czekajcie. Oryginalny. Red door. White door. Brown. Aha, <laughs> no takie sobie są. Purple. Aha, no tak, to różowe. Okej. Jesteśmy. Okej. Reset, który to? Czekajcie. <laughs> Polski. Naciśnij obiekty do właściwego. Dobra. To. No. Aha, dobra. Nie, nie tutaj. Tak, tam idź. Tam. Nie tutaj. Nie. No Jezus Marian. O, siema. Jezus. Ty jest tutaj, tak, tu, tu, tu. Wtedy idziesz tam. No, tam. Tam. I wtedy tu. Tu, nie tu. Nie, Jezus Marian. No i poleciał. Jezus. Dobra, chodź zielony. Ej, ty będziesz posłuszny, mam nadzieję. Zielony. Idzie do żółtego. Jezu, gdzie wy latacie? To przeze mnie? Nie. Zielony, idź tam. Tam. Nie tu, nie. Jezu, on jakiś głuchy jest. Co wy się pchacie tam? Pip. Pip, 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 pip. Nie tu, nie tu, nie. Jezu, jakie to jest trudne, trudne. I teraz patrzę sobie w kamerkę i tak mi źle idzie. Źle. Źle idzie, Jezus. Mama, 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 mama. Dobra, wszystkich. A ja chcę reset. Czekajcie. Reset zrobimy se. Aha, tutaj nie można. Super! I może tak. Nie da się. Dobra, idź tam. Tu. Nie tam. Nie, nie. Jezus. Jacy oni są głuchy. Kuszy. Dobra. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj. Nie tutaj. Tak, tam. Nie tutaj. Nie, nie pchamy się tam. Nie. Mówię nie. To nie. Tak, tam, tam, tak, dobrze. Dobrze. Nie w tą! Nie w tą, nie w tą, nie, nie w tą, nie w tą. Tamtą. No, tak. Idziemy, idziemy. Tutaj. Jezus, nie w tamtą, w tą.
Je. Czekajcie, przybliżę wam, żeby to trochę lepiej A ty gdzie? A ile przejść do końca? Że co? Ja tyle nie mam. Fe. Pomiń 10 etap, pomiń jeden etap, przejść do końca, troll, powiększ. Nic nie chcę. Nie mam robuxów. Jedynie 7. Ratuję. Jezu, czekaj. Czekajcie. Dobra się. <gasps> Tak! Wreszcie! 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 Załamała. <gasps> Ej, sam wpadło. Tak, tak, to, tu, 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 tu. Dawaj, tak, tak, tak. Siup, siup. No, gdzie idziesz? Chłopacy, pomóżcie mi, please, please, nie tam! Okej, tak, tam, idź, tak, dobrze, dobrze, dobrze. Super! A ty gdzie? No, idź, idź, no, nie tutaj. Nie tutaj! Panie! Czy pan jest głuchy? No, raczej tak. Panie, idź tu. Nie tu. Tu jest miejsce czerwonego. Jezus, jacy oni się... Jak on tam szybko tak przeszedł? O nie. A, tak, on tak szybko tam przeszedł. Jezus, Marian. Marian. Siup, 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 siup. Tak, tu. Nie, tu. Tu. Tak. Nie za panem. Jakimś dziwolągiem, który nas zabrał nie wiem gdzie. Dobra. Nie, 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 tutaj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj. Nie. Tutaj. Nie, nie, nie. No Jezus Marian. Mhm. Tam, tam. W lewo, w lewo. Teraz to prawo pewnie, ale dla mnie to lewo. Mam nadzieję, że nie będzie ostrzeżonego tego. I dla mnie to lewo i dla was pewnie też. Okej. Jezus Marian. Nie zwracajcie uwagi na ten... Ej. Ja to robiłam tutaj, bo się gapiłam w kamerę. A. Mam, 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 mam. Leciało mi teraz. Mam, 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 mam. Z SpongeBoba. Jesteśmy na 26, a 15 minut minęło. Mi, mi, mama, mama, mi, mi. Ile po jeszcze?
Jest! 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 Tajemnica. Może mamy dwa. Mystery. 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 No. Ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Na mnie ma około osiem. Siedem. Jej! Ile? 4, 4, 8, 2. Okej. Nie dotykam, dobra. <laughs> Nie dotykam, dobra. I dotknęłam. Jezus Marian. Krówkę mam, nawet nie wiedziałam, że ja mam tutaj krówkę, serio. Bi, bi, mi, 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 mi. I może jeszcze raz powiedzieć etap? Brakuje ci 2, 3 Robux. Czy chcesz skupić pakiet 3, 2, 0 Robuxów? Nie, nie chcę. Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Jest, pipi. Og. Nie. Glass. Glass. Okej. Aha, tylko bru. Bru. Brudny e, e, e. Chyba to będą dwa odcinki, bo to jest 1, 1, 6 poziomów. Więc musimy to podzielić na dwa odcinki, a jestem na 3, 3. I nie zwracajcie uwagi, że jak mówię jakieś cyfry, liczby, to mówię 3, 3, 2, 2 albo coś w tym stylu. No mi tak jest po prostu łatwiej. No. Tu, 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 tu. Dobra. Więc gdzie jest druga część? <laughs> Chcecie? Ja słyszę was. Dobra, no nie słyszę. Dobra, bajo.